Ta historia się nie różni jak wiele innych przypadków. His- Ta historia się nie różni jak inne wielu historii. Mieszkasz w mieście, bo ze wsi uciekłeś, pozostawiłeś, mimo że przyjeżdżałeś pomagać przy żniwach. Ale to było za mało. I nagle dostajesz telefon, że członek rodziny umiera. I co tu teraz zrobić? Testament zostawił, przepisał na ciebie, bo ma nadzieję, że będziesz kontynuował jego dzieło. No i co tu zrobić? Wysłuchać ostatnią wolę zmarłego, czy nie wysłuchać? Jak nie wysłuchasz, to ci nie da żyć. Będzie się po nocach śnił, będzie cię prześladował. Więc ostatnie jego życzenie jest najważniejsze. Więc sprzedajesz wszystko, rzucasz pracę i jedziesz do sąsiada po klucze odebrać. No i zaczynasz tak przygodę z rolnictwem. No i ta historia moja tak samo się zaczyna. I zapraszam na nową serię, która pojawi się wkrótce.